Dzisiaj wszyscy razem hołd składamy im odwadze. Serca otwieramy i w podzięce im składamy. Za krew cierpień tam przelaną i za walkę ich oddaną, za odwagę okazaną. Dzięki wam. Za tych, co za nas walczyli, wroga Polski zwyciężyli swoim życiem, zapłacili. Dzięki wam. Za krew cierpień tam przelaną i za walkę ich oddaną, za odwagę okazaną. Dzięki wam. Za tych, co za nas walczyli, wroga Polski zwyciężyli swoim życiem, zapłacili. Dzięki wam.
Organizatorem festiwalu jest Liceum Ogólnokształcące w Trzebini, a my rozmawiamy z Magdaleną Nowakowską, która organizuje imprezę. Skąd pomysł w ogóle na to, żeby coś takiego zorganizować?
Pomysł powstał już 9 lat temu, z racji tego, że nasze liceum ma profil żołnierski, taki troszeczkę wojskowy. Wziął się pomysł na to, żeby właśnie tak troszkę zjednoczyć te szkoły, które również mają takie profile i nie tylko. I już po raz 9. organizujemy właśnie ten festiwal piosenki żołnierskiej patriotycznej.
Ile osób bierze w nim udział?
Solistów ponad 30, zespoły też ponad 10, w sumie ponad 40 występów jest dzisiaj.
Natalia Nowak z Liceum Ogólnokształcącego w Trzebini powie nam, dlaczego tak fajnie jest śpiewać żołnierskie i patriotyczne piosenki.
Ponieważ jesteśmy Polakami i powinniśmy mieć świadomość i pamiętać o ludziach, którzy wyzwolili Polskę specjalnie po to, żebyśmy mogli żyć w niej wolno.
A tych piosenek uczyła cię babcia, a kto cię ich uczył?
Tak naprawdę każdy z rodziny, zaczynając od właśnie babci, dziadków, po tak naprawdę szkoła i nauczycieli.
Julia Duda z Liceum Ogólnokształcącego w Trzebini. Co takiego jest w żołnierskich piosenkach, że fajnie się je śpiewa?
Wydaje mi się, że one po prostu pobudzają pamięć, emocje. Możemy sobie wyobrazić, jak to kiedyś było, że kiedyś było ciężej i możemy sobie po prostu przypomnieć to, jak nasi rodacy walczyli za nas, za naszą wolność. I wydaje mi się, że to jest takie bardzo ważne, żeby właśnie też przez muzykę przypominać sobie to, co kiedyś było.